Przedszkolak to brzmi dumnie i my wszystkie o tym wiemy, a nasze dzieci też. Gratuluję, że wszystkie od września wytrwały do tego momentu, że są razem z nami i od dzisiaj będą pełnoprawnymi przedszkolakami. Serdecznie witam wszystkich rodziców, serdecznie witam wszystkie osoby towarzyszące, bo widzę babcie, dziadków, siostry, może wujków, bo nie znam, ale jest nam bardzo miło. Choć mówię tłoczno, ale myślę, że miło i rodzinnie. Serdecznie Państwa witam, ale o brawa gorące poproszę dla bohaterów dzisiejszej uroczystości, dzisiejszego święta w naszym przedszkolu, dla naszych trzylatków. Szanowni Państwo, głos teraz oddaję koleżankom z grup najmłodszych, które zechcą poprowadzić dzisiejszą uroczystość.
W naszym przedszkolu są także dzieci, które tą edukację kończą. Chciałabym zaprosić ich na dzisiejszą uroczystość, żeby zaprezentowały nam to, co potrafią, a jednocześnie, żeby nasze maluszki przyjęli do grona przedszkolaków, żeby je troszeczkę ośmielili, żeby przygotowali im grunt pod tą kilkuletnią edukację przedszkolną. Proszę zatem tutaj do siebie najstarsze dzieci z naszego przedszkola.
Powitanie. My jesteśmy przedszkolacy, wszyscy mili, ładni tacy. Chcemy pięknie was powitać, opowiedzieć, co tu słychać. Teraz pora na występy. Każde dziecko dziś przejęty. Mili Państwo, posłuchajcie, oklaskami nagradzajcie. Przyszedł Jasio do przedszkola, bardzo zapłakany. Przecież nie zna tu nikogo i brakuje mamy. Nie płacz, Jasiu, otrzyj oczka, roześmiane buzie w koło. Patrz, tu jest twoje miejsce, zabawimy się wesoło.
Rano porą wstaję ja, mama pomaga, ubiera się, do przedszkola prowadzi mnie. Ja chodzę tam co dzień, obiadek dobry zjem, a po spacerze w sali wesoło bawię się. Kolegów dobrych mam, nie jestem nigdy sam, w przedszkole domem lubi mnie. Czasem rano trudno wstać, chciałoby się leżeć i spać. Lecz na mnie czeka, czeka i dziś, co będziemy bawić się dziś. Ja chodzę tam co dzień, obiadek dobry zjem, a po spacerze w sali wesoło bawię się. Kolegów dobrych mam, nie jestem nigdy sam, w przedszkole domem lubi mnie. Zamiast mamy panią tu mam, bardzo dużo wierszyków znam. Śpiewam i tańczę wesoło mi i tak płyną przedszkolne dni. Ja chodzę tam co dzień, obiadek dobry zjem, a po spacerze w sali wesoło bawię się. Kolegów dobrych mam, nie jestem nigdy sam, w przedszkole domem lubi mnie.
Kochani, to, że starsze dzieci nam zaśpiewały, powie, powiedziały wierszyki, to nie znaczy, że my nic nie potrafimy. Czy pokażemy teraz naszym rodzicom, czego my nauczyłyśmy się w przedszkolu?
Pan Boczki. Mam trzy latka. Głośno. Drogą. Brawo. Do przedszkola. I mam pantofelki ładnie. Myję. Głośno. Zjadam wszystko. Tańczę. Umiem. I o cofnym koziołeczku. I o. Brawo, ślicznie, brawo, brawo. Super. I wiecie co? Po tym tańcu i po tym wierszyku mogłybyście być już... To poproszę dwa paluszki prawej rączki do góry. Przyrzekamy. Uwaga. My, trzylatki, przyrzekamy być dobrymi przedszkolakami. Przyrzekamy. Nie grymasić i nie szlochać. Przy... Zawsze swojej pani słuchać. Grzecznie bawić się i fikać. Wszystko zjadać z talerzyka. Nauczymy się dziękować i porządnie się zachować. Przy... Od dziś zawsze być zuchami, przyrze i dobrymi kolegami. Brawo! Po takim przyrzeczeniu przyjęłybyśmy do przedszkola jeszcze pięćdziesiąt. Rączkę na serduszko, które przeważnie jest z lewej strony i powtarzać: ślubuję.
Jesteście Państwo gotowi do uroczystej chwili, także proszę powtarzać ślubuję. Ślubuję zawsze pamiętać o tym, że moje dziecko jest najwspanialszym darem. Słuchać uważnie, o czym mówi. Pamiętać, że każdy człowiek uczy się na błędach. Doceniać w dziecku to, co najlepsze. Przytulać go bardzo często. Nie będę wyręczać mojego dziecka w tym, co umie. Będę aktywnie uczestniczyć w życiu przedszkola mojego dziecka. Dziękuję.
Moment. E, Gabrysia Papież, Igorek Zaręba, Zuzia Szarkowska, Kubuś Ogrodnik, Marysia, <laughs> mówiłam, że zapomnę, Marysia Golubiewska, Oliwek Godlewski, Alinka Świerżewska, Igorek Godlewski, Bartuś Brzeziński, Lenka Wiśniewska, Igorek Kobyliński. Musimy się...
Paweł, Zawist, Paweł Zawistowski.
Piotruś Szabłowski-Maciątek, Karolinka Arasim, Julcia Krasowska, Natalcia Zaniewska, Maja Ferks, Karolinka, o, Karolinka Kar- Młynarczuk i Bartuś Stepnowski.
Miłosz Sierociuk. Miłosz. Bartek Szylik. Julka Gołaszewska. Oliwia Krasińska. Antoś Modelewski. Maja Rosiak. Mateusz Wiski. Oliwia Krasińska. Ola Czarnecka. Julia Zawistowska. Kamilka Szeligowska. Zosia Chmielewska. Oliwier Żukowski. Kuba Kotowski. Łucja Żochowska. Oliwier Choiński.
Zuzia Wojsz. Julian Choromański.
Kacperka, Kacperek Wilkowski. Macie, prawda? No to już tu paluszek, tu głośno, kolorowy, głośno, tu jest głośno, głośno, a tu oczko, głośno, tu jest buźka, tu jest nóżka, głośno, tańczyć jak kaczuszka. O, brawo, ale no to czas najwyższy na hymn trzylatka. Uwaga, zaczynamy. Jestem sobie.
Miłość przybiegł do ciebie. Bierz go za rękę.
Głośno.
I zaproszę tam. Ale miłość przyszedł do ciebie.
A bębenku. Kto jest głośno? Ten się do nas
nadaje,
Brawo! Prosimy o najgłośniejsze brawa pod słońcem. Kochani.